Przechodzimy do głosowania. Zgodnie z artykułem 4 ust. 3 regulaminu Sejmu Sejm wybiera marszałka Sejmu bezwzględną większością głosów. Wybór pana posła Włodzimierza Czarzastego na stanowisko marszałka Sejmu będzie jednoznaczny z odwołaniem go ze stanowiska wicemarszałka Sejmu. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za wyborem na stanowisko marszałka Sejmu pana posła Włodzimierza Czarzastego?
Wow, za. Czemu nie wychodzi?
Kto jest przeciw?
Działa, działa, nie przyszli. Nie ma.
A wiesz, co jest jeszcze numer jaki?
Wyniki. Działa, działa.
Kto się wstrzymał?
Działa bardzo ładnie.
Działa wszystko pięknie, wszyscy zagłosowali.
Działa!
A wiesz, co jest najlepsze? Że teraz nie jest wynik 231, tylko wypowiedź.
Tak, już, koniec. Działa, działa.
Byłoby inna procedura, gdyby nie zabudował.
Dziękuję.
Bo odwołanie.
Głosowało 447 posłów, większość bezwzględna 224, za 236, przeciw 209, wstrzymało się 2. Sejm bezwzględną większością głosów wybrał pana posła Włodzimierza Czarzastego na stanowisko marszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej.